Aż bym się dziwił, jakby to zadziałało faktycznie. Prrr,
Ojej.
Siema, siema, dzień dobry. <clears throat> Nie wiem, czemu to tak za teraz to na YouTubie tylko. Więc no, a że jest piętnaście lat Lego, więc zacząłem to tworzyć. Mm. Od razu mówię, pierwszy raz robię G F X-a związanego z Lego, Ninjago w szczególności. Więc no, nie obwiniaj mnie, albo nie obwiniajcie mnie za to, że <laughs> źle to wygląda. <clears throat> Może się jakoś uda. Spodziewam się, że pewnie będzie, będę sobie nagle tutaj tutorial oglądał, jak oni to robią. Eee, no poszukajmy może Lego. Eee, a, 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 aha, bo ja to próbuję w O B J importować, ja muszę w Z M D X. <clears throat> No, niech się importuje model. Będę chciał na YouTubie, żeby to przeszło, żeby y, to związanego z Robloxem przeszłoby na Blendera. Bo chcę się spać takich nowych rzeczy przez tą noc. Mam nadzieję, że się uda. Typu, że po prostu Blender był tutaj na YouTubie ogólny, że Lego, Minecraft, Roblox i tak dalej. <clears throat> No, mamy, ale wracajmy teraz do pracy. E, mamy tu, zobaczmy, jak to wygląda.
Już ci pisałem. To weź mi napisz... Yy... Chwilę, bo ja nie mam... Ni... Jestem tu na YouTubie rzadko, ale muszę się przyzwyczaić, więc weź mi może na shorts napisz czy coś, to ten. Byłoby mi dla mnie spoko. Chociaż będę chciał filmik wrzucić coś z Blendera. O, dobra, jakby to zrobić? Na początku przejdźmy może do Cycle, żeby ten... Żebyśmy mieli takie typowo realistyczne światła i tak dalej. Zobaczmy, jak to już wygląda. Tak jeśli się będzie ładować, nawet coś zrobić. Pisałem, dobra. <clears throat> Ej. Oho. Mam nadzieję, że mi Blendera nagle nie wywali. Bym się zdziwił. Eee, e, a, a, a. Ja chyba poczekamy. Aż się Blender yy, wgra wszystkie tutaj modele i części. Może wyłączę rekorda, to na film pod YouTube'a dam coś innego. Na, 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 na. Um. To ja się chyba będzie bardziej ładował. Przejdźmy może na Solid, zobaczmy, czy mi się załaduje. A nie, to najwyżej zrobimy z Minecrafta. A z Lego będę sobie robił w wolnym czasie. Prrr. No i crash Blendera chyba będzie. Oby nie. Załaduje mi się to chociaż raz w życiu. Z Blenderem jest jak nie powiem z czym.
Brrr. No, chyba będę miał crasha Beder. Jak się w ogóle załaduje. Przerzucę zakres tutaj na czat. Eee, póki co dalej się ładuje. Jak wyłączę... No właśnie. Eee! Witam, siema! <laughs> Teraz tylko na YouTubie, żeby po prostu wiesz, eee, żebym tam nie miał problemu znowu z, yy, z TikTokiem. Bo w sumie to i tak nie mam już tam problem, bo znowu mi ten yy, dali, wlep, wlepali, wlepali, yy, wlepili to, jaki, że studiowanie i że zablokowano mi znowu, że Streamlabsa live'a robienia. To przy, to no, tylko YouTube dzisiaj. Ale Haki Glide, człowieku, co? Ale Haki Glide, jaki Haki Glide? Czekaj, co? Co? Jakie Vern? No żarty. A, ma sens. No zobaczmy, gdzie by tutaj tak ustawić. Może tu? Bo tu? Hmm. Mam nadzieję, że teraz mnie nie wywali. Albo wywali. Ej, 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 ej.
Póki nic nie klikniesz. <laughs> W sumie racja. Oj, Boziu kochany. Póki co musi mi się z, chyba te wszystko wczytać ze względu, że ja tu pierwszy raz to uruchamiam. Choć jak w nówki. Powiem ci, nie wiem. Przecież ja to się pierwszy raz uruchamiam, bo szczerze sam jestem w szoku. Abym ustawił trochę więcej. Bo wcześniej mi się wczytywało szybciej, tylko... No. <clears throat> Eee, muszę sobie zobaczyć, co jak mam ustawione. A jak się kurde Robloxa robi, to jest inaczej, rany boski. Jak to potem kurde ten... E, na Streamlabs. A, że sobie poczekamy, to w sumie mogę przepatrzeć, jakie bym to jeszcze postacie mógł wziąć. Mm, mm, mm. Nie to. Brrr, zobaczmy, co my tu mamy.
Ninjago Custom to nie, to nie. Zobaczmy to, co to może być za modelem. Nie, będzie chyba git. To, to nie załaduję. Dobra, inaczej to zrobimy. Wyłączę sobie, włączę sobie na nowo i będziemy po prostu wiara siedzieli. Bo zanim się to załaduje, to rany boskie.